Hejo, pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić takiego banana. Takiego banana. Możecie go przywiesić do kurtki, do bluzy, do swetra, do piórnika, aby robił za Waszą nową ozdobę. Dobrze, a więc potrzebne nam będzie szydełko, dwie gumeczki czarne i 9 gumeczek żółtych. No to zaczynamy. Najpierw biorę jedną czarną gumeczkę. Zakładam ją raz. To jest raz. Później jest 2, 3, 4. Zsuwam to lekko na dół. Biorę 3 gumeczki żółte. 3. Zakładam je na haczyk i zaciągam czarną gumeczkę o tu. Mogą Wam się przydać dwa haczyki, aby precyzyjnie złapać i naciągnąć czarną gumeczkę. Dobrze. Mamy takie coś. Ale to banana nie przypomina. Prawda? Bierzemy następne 3 gumeczki. Znów zaczepiamy o haczyk. Przepraszam Was bardzo za hałas. No ale niestety są u mnie kuzyni. Są u mnie dzieci takie małe i strasznie piszczą. To dalej nie przypomina bananka. Więc biorę ostatnie 3 gumeczki. Zakładam je ponownie na haczyk i zaciągam gumeczki z dołu na tą tu. Przepraszam, jeśli Wam zasłaniam najmocniej. I wyszło mi to tak. No, powoli się zawija i przypomina banana. Ale nie ma zawieszki, więc jak ja mam to powiesić? Odpowiedź jest prosta. Zaczepiamy jedną czarną o haczyk. I nakładamy na tą czarną całego banana. Zakładamy go ponownie tak na nasz haczyk. I bierzemy gumeczkę z dołu. Zakładamy ją od góry, aby ją zaciągnąć, żeby móc powiesić ją gdzieś. I w ten oto sposób możecie przyczepić ją gdzie tylko chcecie. Do krosna, do butów, można do sznurówek, do kurtki, swetra, do sznurków. A zaraz pokażę Wam, w jaki sposób. Mam, załóżmy, patyk. Muszę go tutaj tak naciągnąć, zrobić w nim dziurę, w tym sznurku i przeciągnąć banana przez sznurek, tak aby się zaczepił. I proszę, bananek zaczepiony. Oglądajcie dalej, pokażę Wam, jak zrobić koniczynę. Mówiła do Was Koniara. Pa!